Siemanko, witam Was na moim kanale w nowym filmiku i witam w kolejnym odcinku z Identity V i nagrywam ten odcinek zaraz po tamtym, więc się nie zdziwcie. E, otworzymy sobie tutaj e, mój panel jakby Enchantress, przebierzemy ją w ten nowy skin, który dropnęłam, to jest ona w oryginale. Tak, założymy jej to. Proszę bardzo, moja droga, ładnie wyglądasz. I tego zwierzaczka nowego załóżmy. Pokażę Wam już, jakie mam. Taki zegareczek, właśnie to nowe, motylka i taką wiewiórę. Weźmiemy sobie to. No i dobra, wychodzę stąd. I weźmiemy ready, nie będziemy przedłużać, bo już wszyscy na mnie czekają. Ten skin jest śliczny i właśnie zastanawiam się, czy go sobie nie wziąć, bo mam taką kartę, którą można odblokować sobie właśnie skin. To jest skin fioletowy, więc jest on y, jakby wartością drugi w kolejce od góry, bo najdroższe są jakby, jakby najcenniejsze są złote skiny i na drugim miejscu są fioletowe skiny. Y, I w tym y, evencie, który jest aktualnie, właśnie można było wygrać kartę, którą można odblokować fioletowy skin, więc ją mam. I się zastanawiam, jaki skin by sobie tu wybrać, bo można odblokować jaki się chce, do jakiejkolwiek postaci. Ale tak mm, mi się wydaje, że być może po prostu zostawię sobie i może kiedyś będzie coś y, fajniejszego, co będę mogła sobie wybrać. Patrzcie, Enchantress uciekła ode mnie, a tak to byśmy sobie zrobiły szybko gena, ale przyszedł akrobata, więc spoko. I widziałam mm, w pokoju oczekiwania, <laughs> nie wiem czy tak, w poczekalni po prostu na mecz, że jest jeleń. Yy, nie wiem, czy ta osoba, która jest hunterem, nie zmieniła postaci, ale jeśli wybrała jelenia, no to yy, będzie ciężko. Tak, jest jeleń. Bo on ma taki hak, którym może do siebie przyciągać. I to jest yy, ciężkie do ugrania, <laughs> ale damy radę, widzę tam jego cień. Mój kotek sobie tutaj je koło mnie i się na mnie yy, spogląda od czasu do czasu. Mam nadzieję, że zdążę sobie tutaj zrobić genika. No i patrzcie, ten gramofon sobie tutaj wisi nade mną. Szkoda, że on nie wydaje żadnych dźwięków. Śmiesznie by było, bo na przykład ten słoń, którego widzieliśmy w poprzednim odcinku, on trąbi normalnie. Tu mogłaby grać jakaś taka króciutka melodyjka, byłoby śmiesznie. O, jak uroczo! Jak machał sobie skrzydełkami. Są, kurczę, tam ranni, moi kompanii. <laughs> My compadres. O, ten gen był robiony, to sobie podejdę. Nie wiem, czy on teraz będzie kampił, czy... Ej, patrzcie, patrzcie, co on robi. On chce mnie? Nie, dobra. O ty, dziadu! O, no i właśnie tu Enchantress moc się przydaje. No co? Chcesz mi terror szoka zawalić? Nie ma, mój drogi.
No, no, wyłaź! O kurde! <laughs> Ale to zrobiłam, no ale dobra. Mam nadzieję, że y, chociaż tamten uciekł, wiecie. Czasem warto się poświęcić, ten jakiego skina ma w ogóle. Jakąś butlę tutaj gazową, nie wiem czy gazową, czy... Tak, ma butlę gazową przyłączoną do twarzy. Tak, oczywiście. Ty to jak coś powiesz, to jest po prostu geniusz. Mam nadzieję, że ktoś po mnie też przyjdzie. Bo to by... O, tak, jest Enchantress. Bo to byłby naprawdę szybki mecz. Nie idź za mną, ziom. Dobra, nie idzie. A ja niepotrzebnie tą paletę wrzuciłam. Dobrze, że chociaż nie tuneluję. Więc miło z jego strony. Tutaj pójdę, wyleczę go. Chodź, chodź, chodź. Chodź. E się leczyło. Dobra. On pierwszy zaczął mnie leczyć, no ale dobra. O nie, Enchantress. Musimy się uleczyć, bo... Dobra, oni mnie uleczą, to ja pójdę po nią. Mam nadzieję, że tego nie zepsuję. Trzeba po nią iść. On się kręci tam. Mówiłam, że kampią, no. Mam małpki naładowane, trzy. No. Nie wiem, w którą stronę iść, żeby on mnie nie załapał. Dobra, zdjęłam. O, dzięki! Dzięki, laska. Że mi zamknęłaś paletę przed twarzą. Dobra, on idzie za nią. Więc w sumie spoko. <laughs> Uciekłam, uratowałam, ale już leży. No to świetnie. No nie, nie mówcie, że tam może być piwnica, więc... Kurczę. Ale chyba nie ma, bo wyszedł. Dobra, ja już po nią nie idę. Nie wiem, czy ona jeszcze będzie żyła w ogóle. <gasps> Ona już umarła! O nie. Dobra, spitalam. Uskuteczniam spitalanko. On nie wiem, za kim idzie. Chyba za mną. Tak. <gasps> No to teraz zrobiłam! No co? Ciężko jest określić czasem, gdzie, gdzie on jest. Dobra, spróbuję uciec od klapa.
O, o. Dobra, nie widział mnie. Mam nadzieję, że nadal mnie nie widzi. Ale nadal gdzieś za mną jest. Dobra, jest coraz ciszej. Dobra, chyba udało się. Ten ogień jak ładnie brzmi. Tak, ja się tu ogniem będę zachwycać. Dobra, widzę go tam. Widzicie to poroże. To poroże. Dobra. Lecę do genika. O, jeden gen został. Kurczę, nie wiem, gdzie on mi wysłał. Ja nie mam, kurczę, żadnej adrenaliny czy coś, żeby się wyleczyć. Będę robiła tutaj gena, bo zaraz kruki dostanę. No nie. Czy on ich znalazł? Wyślę im, gdzie robię. Żeby może tutaj przybył ktoś, może się uleczymy. Dobra, <laughs> ale przynajmniej boty nam się nie trafiły tym razem. Więc spoko. O nie, on leży. Poszłabym tam, ale jestem na hita, więc kurczę, wszystko w rękach Gravekeepera. On może zakopać się pod ziemią, w końcu to jest grabarz. I może sunąć jak kret pod y, ziemią. Więc spoczko. Dobra. Nie będę robiła gena, bo jeszcze się okaże, że ma czerwone oczy. Dokończę go tam troszeczkę. Mój kot tutaj coś y, szaleje i już y, moje stopy dotyka. On i stopy to jest po prostu jego życie. Dobra, idę, spróbuję. On go chyba widzi, tego Gravekeepera, czy nie? Dobra, nie wiem. Dobra. Ja poczekam, aż ich zdejmie. Może mają adrenalinę. No weź go zdejmuj. Dawaj. Ma, mieli, dobrze. Ale oby on nie miał czerwonych oczu teraz. Nie wiem, do której bramy pójść. Ta jest bliżej, ale on tu pewnie przyjdzie. Tak, on tu jest. Dobra, czekajcie. Ja tu stanę za drzewkiem. Może on mnie nie widzi. Ma czerwone oczy. Idę, spróbuję otworzyć. No nie, i tamten leży. Dobrze, że ja w miarę szybko otwieram bramę. Dobra, otwarta. Ja tam nie pójdę niestety, no bo jestem ranna i to by się po prostu skończyło źle. Ale on tu idzie.
Dobra, ja muszę wyjść. No muszę wyjść. Dobra, wyszłam. No przykro mi, no ale musiałam. Wiecie co, spojrzymy, jak tam im pójdzie. Halo? Co jest? No. No i on też chyba wyjdzie. Tak, ale będzie chociaż remis, no. To jest właśnie tak, że czasem warto kogoś poświęcić, żeby ugrać po prostu lepszy mecz. No. Tak jest. No ale dobra. Udało się, więc spoczko. Co, Kiziu Miziu? Wyspałeś się i teraz będziesz łobuzował, tak? No. Mój kot taki jest, łobuzik mały. No proszę. Sporo punkcików, jeszcze jeden y, zagramy. Dobra. Dobrze mi się gra jednak na, kom- na tym komputerze w miarę. W poprzednim odcinku mówiłam, że gram na telefonie, dlatego nie jestem przyzwyczajona do komputera i tak średnio mi tu idzie. Ej, ej, ej! Nie wspinaj mi się tu, niunio. Nie wolno. No, ale jak na razie nie ma tragedii. Kurczę, czas się tutaj wydłużył oczekiwania, ale mam nadzieję, że w miarę szybko nam to znajdzie. No to może sobie obejrzyjmy skiny. Albo coś. Eee, o nie! Znalazło to gitarka. To nie musimy patrzeć. Tu jest ładny skin. To jest Price, to jest ta z portalami. To jest perfumerka, no i to jest listonosz. Nie dotykaj mnie, kocie! On mi tutaj między y, stopami siedzi i właśnie mnie chce podgryzać. Łobuz. Łobuziek! Łobuziek wyspał się. Bo śpi już dwie godziny. I teraz będzie mnie tu gryzł. Mały morderca. Morderca bez serca. No! Morderco, <laughs> dawaj ready. Patrzcie tu, jaki zwierzak. O Jezu, jak on leci! <gasps> Jaki słodki. No on jest raczej limitowany, już go nie ma. Już nie jest dostępny w sklepie, więc nie można sobie kupić. Niestety. Taki żydko. Kurczę. Mam nadzieję, że tym razem też nam dobrze pójdzie, bo remis to jest dobry wynik. Dobry, dobry. Szczególnie na kampiącego mordercę. Dobrze. I mamy nową mapkę. A na jakiej grałam poprzednio? Nie pamiętam. Ja mam sklerozę jakąś. No ale dobra, ciekawe jaki jest morderca, bo teraz wszystkie postacie są dostępne za darmo, można grać ze względu na event. I wiecie, można dużo postaci sobie wybrać, ale i tak większość gra tymi takimi jakby, które są najbardziej popularne. No właśnie, jest Bloody Mary.
To jest y, ta, której pokazywałam skina w poprzednim odcinku, tego ładnego. Ona ma takie lusterka, jakby jej odbicie lustrzane też może atakować, więc mm, ciężko się dosyć na nią gra. No ale dobra. Może jakoś damy radę. Robimy sobie genika. Doktorka się tam musi jeszcze uleczyć, bo jeszcze jest ranna troszeczkę. Co ty robisz, dziewczyno? Czemu ona tak, tak przerywa tego gena? Co ty, skillchecków nie umiesz trafiać? Nie wiem, o co jej chodzi. Nie, tutaj skillchecki są proste. Zresztą Dead by Daylight też raczej prosto jest trafić, chyba że, chyba że myślimy o niebieskich migdałach. No to może być ciężej. Idę. Mm. Pójdę już w tą stronę, żeby jakoś... Dobra, Priestess po nią idzie, wysłała wiadomość. Tego mi trochę brakuje w Dead by Daylight, bo ja ogólnie zanim zaczęłam grać w Dead by Daylight, no to grałam w to. I właśnie brakuje mi tego, że można sobie tutaj wysyłać wiadomości. Wiecie, różne. Tutaj wyślemy im, żeby się skupili na y, robieniu genów. I tego mi brakuje właśnie w Dead by Daylight, bo jak gra się samemu, no to nie można sobie raczej przekazać żadnych informacji w grupie. I to jest takie średnie. A czemu ty jej nie zdjęłaś jeszcze? A gdzie w ogóle ona siedzi? Ja nie widzę krzesełka. Dobra, zdjęła ją. Ach, zdjęła ją po połowie niestety, więc jeśli jeszcze raz ją posadzi, no to już odleci. No ale dobra, mówiła, że po nią idzie, więc nie szłam i, i zaczęłam robić gena, bo to też trzeba robić. No i właśnie zaraz będzie po niej, bo dostała jakby pożyczony czas, to chyba się w Dead by Daylight znaczy wzywa i tam, tam to jeszcze jest przydatne, ale tutaj nie. Tutaj dosłownie kilka sekund się biegnie i padasz. No ale dobra, dokończę gena. No ona już umarła. Odleciała. Ach, no teraz będzie nam ciężko, bo jeszcze trzy geny zostaną. Ale może jakoś, jakoś może to udźwigniemy. Dobra, lecę dalej. Oni się chyba tu gdzieś leczą, tak. A raczej próbują się leczyć. Nie wiem, czy tu wchodzić w tą całą imprezkę. Ale Priestess jest e, ranna i ciężko by było tutaj ich zostawiać, tak? Dobra, robię gena. To jest altruizm po prostu.
Taki altruizm, że ręce opadają. No ale geny też trzeba robić. Ona sobie może tam da radę. A jak coś, to ona jeszcze nie siedziała, więc niech zajmie trochę e, tą hunterkę, a my sobie gena zrobimy z listonoszem. Listonosz może wysyłać listy, <laughs> jak sama nazwa na to wskazuje. I może dać ci boosta na przykład do mm, szybkości robienia gena, przeskakiwania przez okna. Jak wie, gdzie jest klapa, to może wysłać informację do wszystkich, gdzie ona jest. No i wiecie, czasem to się przydaje, ale nie jest to zbyt jakaś dobra postać. Chociaż teraz, e, teraz doszła mu jeszcze jedna opcja, gdzie może wysłać pieska, który pogryzie huntera, więc to też jest spoko, jakby. Pójdę. Pójdę tam. Idę tam. Może. O, patrzcie, widzieliście? Ten piesek jej się uwiesił na zadku. Nie wolno, nie wolno! Chciałam ją zakryć, żeby ona nie dostała i żeby znowu nie usiadła. Dobra, zostaw. Nie wolno. Mówię jak do psa. Nie wolno. Dobra, leżę. Próbuję się podnieść. Ona za, nadal za tamtą idzie. No nie. Jaka tunelara. Dobra, ja się będę podnosić. To lusterko jest ładne. Ono przy tym skinie dochodzi. O, ale nie kupiła sobie nowego sposobu niesienia na krzesło, bo do tego skina jest też takie coś, że jak niesie cię, zamiast na balonach, to niesie tak, jakby z tobą tańczyła, więc to jest też naprawdę świetne. Podobno jest też taki sposób, że... Sposób, to znaczy no... No nie zdążyłam nawet małpki kliknąć, jaka baba. Odchodzę. Yy, można też tak nieść, że... Nieść, no kurczę, nie mogę się wysłowić. Yy, jest też taka opcja, że może za nogę ciągnąć do krzesła. Ja tego jeszcze nie widziałam. Ale to już jest niedostępne, niestety. Do kupienia, <laughs> dlatego no nie wiem, nie widziałam tego jeszcze. Ale chciałabym zobaczyć. Yy, Gejsza na przykład widziałam, że ma też takie coś, że za szyję niesie jakby. Tak przytuloną postać do siebie i niesie tak za szyję, więc też fajnie. No i tyle, więcej chyba nie widziałam. Dobra, chyba zginiemy. Coś mi się wydaje. Na pewno, bo już została mi końcóweczka. A gdzie jest Priestess? Tam. No, do niego może dobiegnie, ale i tak ona już zaraz ją walnie i tyle po meczu. No dobra. Odleciałam w siną dal.
Okej, to już chyba był drugi meczek w tym odcinku. Tak mi się wydaje, przynajmniej ona dała nam lajka, więc dam. Dobra, dam wszystkim oprócz Huntera. <laughs> Chyba że Hunter jest miły albo nie kampi, wtedy daje lajki. No, za darmo się nie dostaje. No i dobra, będę kończyć. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Sami zagrajcie sobie w tę grę. Naprawdę fajnie się gra. I co? Do następnego. Pa, pa!